I co?
No co Fajnie, że ładnie wszystko jest wytłumaczone ogólnie, jak wejść w event i wszystko.
Bez kitu.
No.
Serwer dla debili, kurwa.
<laughs>
Potem pisze, a czemu nie mam linku, kurwa? Wszyscy piszą, kurwa, że event jest przesunięty, a chłop pisze, czemu nie ma linku, kurwa? Bo jestem pojebany.
Jestem pojebany, dwie bańki reklamy.
Coś ten chłopiec pisze, kurwa, jakieś.
Piszę, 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 bez kitu, bez kitu.
No właśnie wiem, kurwa.
<laughs> Ale emocje, człowieku. No, no i co jest?
I chuj nie pisze. Co jest?
<laughs> Co?
Jesteś, kurwa, jesteśmy!
What the hell?
Co tu się, kurwa, robi? <laughs> O kurwa.
Nie wiem. Ty co jest?
Tu się faktycznie coś, kurwa, dzieje.
Czaj, to tyle?
Jeżeli to jest cały event, kurwa.
<laughs>
Kurwa, wieża Eiffla się wyjeba.
Skitu. What the hell, totalnie.
To kurwa, co my mamy tutaj robić, kurwa? Nie wiem, czy jest jakieś auto do kupienia, czy cokolwiek, kurwa?
Kurwa, mnie się pyta, że nie mam pojęcia, co się dzieje. Ja dzisiaj nie mam ochoty zarabiać, a myślałem, że będę coś robił, kurwa, na evencie, a tu chuj.
No, ten event to jest zjebane, kurwa, wykopy drogowe, kurwa.
<laughs> O.
O. <laughs> Delikwent, kurwa.
<laughs> Dobra. <laughs> Co to za... <laughs> O, idzie po niego. <laughs> Czemu... Co? Czemu ja płynę?
Lol. Zatrzymanie policja, type beat.
<laughs> Kurwa, jak się odbija. Piłki się odbijają, kurwa, autobus cały.
Kurwa, autobus, debil, lol.
<laughs> Dawaj, chuj mu w łeb. <laughs> Karambol on the way, kurwa.
Dobra, wyprzedzanie szybkie, kurwa. Tradycja, kurwa. Dobra, nikt nie widział.
<laughs> Oj, oj.
Oj, oj.
Oj, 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 oj.
Wow, wow, wow.
<laughs> Oj, oj, oj.
O, o, o. O, o. Dobra.
Oj, oj, oj.
Ale mnie zaraz wypierdoli w kosmos, coś czuję, kurwa.
Co jest? Pod prąd jedzie jak sam skurwys.
O kurwa!
Co się dzieje, kurwa mać?
O kurwa!
Co?
Co kurwa? Zostałem skikowany, kurwa, z serwera, mam bana na 2 dni.
Przejadę to i trzeba będzie chyba ostatnie słowo powiedzieć o evencie.
Okej.
Ta administracja tego serwera zsiepałę tak, kurwa, hit jebany. Tą pałę, kurwa, jak dramat.
Kurwa, gówno jebane.
No to jest samo RP, kurwa.
Event to jest ściek. Administracja serwera to jest ściek. Czekałem półtorej godziny, żeby kurwa, żeby gówno z tego było.
Stary, a wiesz, co jest w sumie, kurwa, jeszcze lepsze?
No.
Że połowa serwera to są admini, kurwa.
Ile tam? 55 miejsc było na serwerze. Z czego połowa to są moderatorzy i admini. Gówno jebane, wkurwiłem się kurwa na ten event spierdalany kurwa. To zajebiste.
Dzięki za bana, kurwy. Za to, że wjechał się mnie chłop, który podjechał.